Strony, no kiedy przyjeżdżasz z takim poczuciem polskim, no bycia <laughs> gotowym na każde działanie i takim, z takim uporządkowanym umysłem i nagle stykasz się z czymś takim, że to po prostu trzeba w każdym wymiarze wyluzować, <laughs> to to też nie jest takie do końca cudowne, bo wiesz, na przykład, no nie wiem, zepsuje ci się y, rura <laughs> jakaś gdzieś tam w kuchni, albo, albo y, spali ci się część elektrycznością, to elektryk czy hydraulik powie, że będę kiedy będę. I czekasz, no po prostu tutaj trzeba nauczyć się cierpliwości czekania. Tu na przykład czekasz na najprostsze rzeczy dwa, trzy dni, dziesięć. Tu na przykład jak do mnie przychodzą paczki z książkami, bo wydawnictwa są tak miłe i mi wysyłają, żebym robił ładne zdjęcia z pejzażem, no to jest tak, że do Islandii taka paczusia z Polski przyjdzie, przyleci raz, dwa, przez dwa dni. Natomiast ona jest później zarejestrowana tu, że przyszła do Reykjaviku i ja na totalnym luzie oczekuję dziesięć dni. Ona dojdzie. Ona dojdzie na sto procent. Natomiast ona nie dojdzie szybko. To nie ma tak, no już jest w Reykjaviku, więc ja będę miał paczuszkę za, za trzy dni. Ona będzie, ona będzie jak będzie.
Przypominam sobie siebie teraz z wczoraj w kolejce do sklepu, gdzie u nas jest tak, że jak jedna osoba przy tej kasie stoisz i już druga już wykłada i ty się spieszysz, ja po prostu brakuje mi rąk, żeby to wszystko spakować.
Coś ty.
Właśnie zastanawiałam się, jak to wygląda tam.
Nie, nie ma w ogóle czegoś takiego. To znaczy, wiesz, no jak są kolejki, no to są kolejki, no ale każdy cierpliwie czeka. Tutaj też są, wiesz, te kasy samoobsługowe bardzo popularne, więc po prostu jak ktoś nie chce stać w kolejce, no to sobie idzie tam. Ale nie, nie, nie ma żadnej takiej nerwowości. Na przykład, no wiesz, jak kupujesz dużo artykułów w bonusie, to starasz się szybko to spakować, nie? Ale to myślisz wtedy, myślisz wtedy tymi kategoriami polskimi. Pakuj szybko, żeby ta następna osoba miała wolną taśmę i żeby pani w kasie nie robiła przestoju. I ty się sam z tym, sam, sam się z tym wszystkim spinam, bo ja myślę po polsku, tak szybko, szybko, szybko.
Mhm.
A to nie jest tak, jak ja bym się pakował normalnie powoli, to by ta osoba w kolejce sobie czekała. I pani w kasie też by poczekała, aż spokojnie wypakuje swoje siatki i, i wyjadę ze sklepu. Także, tak jak mówię, no, no to, to najbardziej znane takie islandzkie powiedzenie þetta reddast, tak? Ja przekładam je bardzo prosto i mówię, jaki stres, jaki stres, żadnego stresu.
Próbuję sobie ciebie wyobrazić właśnie za rok.
Na żadnym
Jeju, to by się naprawdę nam przydało, nie? Bo tak jak mówisz, są minusy, szczególnie kiedy myślisz po polsku, ale przejdziesz tym, przenikniesz.
Tak, tak, tak. Znaczy, ja myślę, że tak, że wiesz, jest dużo minusów i też wielu tutaj żyjących Polaków myśli o tym, żeby wrócić do Polski, bo z różnych powodów życie jest tutaj trudne. Tu na przykład są wielkie problemy ze służbą zdrowia, czy problemy. No tutaj służba zdrowia zupełnie inaczej działa. Ja, będący pacjentem LuxMedu, każdego lekarza specjalisty, naprawdę na telefon i, i przy każdej sposobności, tutaj tego nie doświadczę. Tutaj masz ubezpieczenie oczywiście państwowe, ale na przykład za każdą wizytę też płacisz. I na przykład są takie sytuacje, że wiesz, że tu w szpitalu jest przychodnia i na prowincji jest teraz mniej lekarzy specjalistów i wyobraź sobie, że ja byłem dwa razy u lekarza, trzy razy już. Za każdym razem rozmawiałem z lekarzem, który mi mówi po islandzku, czujesz?
Mm.
Mówią po angielsku, mówią po duńsku. No i wyobraź sobie na przykład taką miejscowość, gdzie jesteś tutaj Islandczykiem, nie wiem, siedemdziesiąt plus, który wcale się nie nauczył angielskiego, bo przecież nie musi się uczyć. I ten Islandczyk idzie do przychodni, który oczywiście trzyma tłumacza, tak, jak najbardziej, no ale, ale wiesz, ten Islandczyk na pewno będzie skrępowany, gdy będzie opowiadał jakiś wstydliwy przypadek przy osobie trzeciej. No wiesz, to jest tak, jakbyś poszła w Polsce do lekarza i ten lekarz nie mówił po polsku, tak?
Mhm. To też się, co też się zdarza już.
I to jest, tak. Zdarza się, ale to wiesz, ale to, no, to jest problem, no, jesteśmy na prowincji, tak? Mamy tutaj seniorów Islandczyków, którzy są u siebie. Super by było, jakby u siebie byli obsłużeni przez lekarzy islandzkich. Więc no jest, jest dużo takich rzeczy, które albo się w głowie polskiej nie mieszczą, albo gdzieś wykraczają poza, poza polskie pojęcie, ale to jest, myślę, jeden z najlepszych krajów i najlepsze miejsce, żeby nauczyć się życiowej pokory, żeby trochę spokornieć, wiesz, no ja generalnie prowadząc te moje social media i tak dalej, jestem trochę egocentryczną osobą, tak, która się lubi. <laughs>
Każdy jest, każdy jest. A poza tym też myślę, że tobie łatwiej jest właśnie Islandia na zawsze, obserwujcie, ja też obserwuję.
No, no każdy jest, tak.
Łatwiej myślę też jest, kiedy się na przykład dzielisz tym wszystkim na bieżąco, to współdzielimy to z tobą. Łatwiej też z problemami sobie poradzić, łatwiej dotrzymać słowa.
Tak, widziałem to naprawdę dzisiaj.
Mhm.
Widziałem dzisiaj, ile wspaniałych wpisów się pojawiło pod <laughs> informacją o tym, że, że sprawiłem sobie prezent urodzinowy w postaci prawa jazdy. Jesteście naprawdę cudowni. Wszyscy wirtualni znajomi, którzy no, obserwują mnie i dopingują. I też piszę Islandię na zawsze, przede wszystkim po to, że ja dostaję, coraz częściej dostaję informacje o tym, że dzięki temu, co ja zrobiłem i temu, jak to opisuję, ktoś podjął już bardzo ważne decyzje w życiu, ktoś zmienił swoje życie. Ja dostaję takie maile przynajmniej dwa w tygodniu. To jest niesamowite, że ja potrafię inspirować.
I dlatego jesteś inspiracją. Ale powiedz, tego dziegciu znowu muszę dołożyć.
<laughs>
A zdarzyło ci się coś takiego, no bo ludzie są różni, że ktoś powiedział ci, a i tak wrócisz.
Ale no pewnie, no przecież słuchaj, nie wiem, czy ty to widziałaś, ja wrzucałem taki <laughs> screenshot, udzieliłem wywiadu w, w serwisie On, Onet Podróże.
Tak, widziałam, tak.
No i pod tym wywiadem tam się zaczęły różne takie komentarze, że co on w ogóle się wypowiada, dwa tygodnie jest na Islandii, co on tam wie, a wróci szybciej, niech mu się wydaje, biedny człowiek, co on zrobił. E, Także ja mam chyba tego screena, gdzie, gdzie wielu serdecznych, w cudzysłowie, Polaków e, mnie wspierało, to ci kiedyś może wyślę, to też uśmieszę się.
Ale boli cię to? Dotyka cię to, czy, czy nie?
Nie, no coś ty, absolutnie, to wiesz, to, e, czy ma mnie boleć e, osoba, która jest na tyle sfrustrowana, żeby umieścić taki komentarz pod, pod moim wywiadem? No coś ty. Mnie, dla mnie najważniejsze jest to, że inspiruję ludzi, którzy bardzo boją się przekroczyć tej granicy, wiesz, tego, tej strefy takiego komfortu, boją się zrobić tego, tego najważniejszego kroku, bo jeżeli wyjdzie się z bezpiecznej strefy komfortu, kiedy się uświadomi to, że wszystkie No może nie wszystkie, no bo wiadomo, kwestia zdrowotna to nie jest kwestia e, zależna od nas. Możemy na przykład mieć, okaże się, że mamy nowotwór, tak? I jesteśmy bezradni. Ale wszystkie generalnie mentalne granice są absolutnie w naszej głowie. I gdyby ktoś mi powiedział, jeszcze przed tą Norwegią, na początku zeszłego roku, że ja teraz w połowie kwietnia będę mieszkał na Islandii, będę miał pracę, <laughs> będę miał mieszkanie, będę miał samochód, wszystko, co mogłem sobie wymarzyć, to po prostu bym stwierdził, że to jest nienormalne. <laughs> Że to po prostu snuje jakieś, jakieś historie nie, niestworzone. Natomiast wszystko, co zrobiłem, zawdzięczam przede wszystkim sobie. Przepraszam, będę sprawiedliwy, uczciwy. Dużo rzeczy, bardzo dużo rzeczy zawdzięczam Polakom mieszkającym w Islandii, ponieważ niesamowicie mi pomogli z samym początkiem, wiesz, kwestie takie jak, jak załatwienie konta bankowego, czy zameldowanie na Islandii, które było mi potrzebne do zdobycia numeru identyfikacyjnego. Bardzo, bardzo wielu Polaków, moich wieloletnich znajomych, pomogło mi absolutnie, no, w, w takim stopniu, że nie jestem w stanie tego wyrazić, tej wielkiej wdzięczności. Bez nich pewnie bym trochę tutaj się pogubił i zginął, ale od pewnego momentu oczywiście już sobie musiałem radzić sam i, i oni mi bardzo pomogli. I, I to wszystko, co się wydarzyło, jest tak niezwykłe, że na serio, wiesz co, ja tutaj wychodzę do pracy, idę sobie, patrzę na te wszystkie wzgórza, <laughs> wdycham to powietrze i ja do tej pory nie dowierzam. A jestem tu już ponad dwa miesiące. <laughs> Że ja to zrobiłem, że to się dzieje.
Cudowne, niech się dzieje. Cieszę się, że jesteś inspiracją i po to też jesteś w tym podcaście, żeby niosła się do innej bańki, każdy w jakiejś bańce żyje. Bardzo ci dziękuję. No i co, umawiamy się za rok o tej porze?
Tak, myślę, że to będzie bardzo ciekawe doświadczenie, żeby to porównać. Zresztą y, ja też jestem bardzo ciekaw siebie za, za rok, bo wiesz, w tej chwili jestem dalej jeszcze na takiej adrenalinie i tak czuję taki hura optymizm, chociaż widzę, że nie wszystko jest optymistyczne, ale prę do przodu i realizuję mój plan na Islandii dokładnie tak, jak, jak go zamierzyłem.
Mm.
Natomiast tak, chciałbym porozmawiać z tobą za rok, kiedy powiedzmy no za rok już będę chyba mówił po islandzku, niekoniecznie myślał, ale na pewno będę mówił i być może no, znajdą się jakieś inne możliwości. Chcę, żeby to były fiordy zachodnie, chcę, żeby to było Ísafjörður, bo chcę tu zostać. Natomiast kto wie, co będę ciekawego mógł robić.
I tym, kto wie, kończymy naszą rozmowę. Bardzo ci dziękuję.
Dziękuję bardzo.